Sol, sol, ja Drabina Pieprzu, witam Was, kochani, bardzo serdecznie w 78. odcinku naszego 100 DZIECI Challenge. Jesteśmy, kochani, przed domem, po raz ostatni przed domem w Komorebi, bo dzisiaj nastąpił ten dzień, kiedy się przeprowadzamy. Zanim jednak to nastąpi, no to jestem winna Wam wyjaśnienia, dlaczego liczba naszych simów jest tak wyraźnie pomniejszona. Otóż, kochani, stało się tak, że nasza Maria i Gucio mieli już urodziny. Najpierw miał oczywiście Gucio, potem miała oczywiście Marysia. No i wyprowadzili się i wyprowadziła się też od nas Zosia, dlatego że no, ona już, wiecie, jest dorosła i praktycznie dzisiaj dziewczynki też wejdą w stan dorosłości. I mogłabym już to zrobić, bo Nina ma już szósteczkę, ale słuchajcie, no Emily, ta koza jedna, nie. Więc ona dzisiaj tą szósteczkę na pewno przyniesie. No i tak, no niestety się stało, że nie mogłam zrobić tych urodzin, no bo przecież to są bliźniaczki, nie? Muszą mieć w tym samym czasie urodzinki. Po raz pierwszy i ostatni dziewczyny też spały w tym domku naszym. I powiem Wam, że wybudowanie tego domku, no to rzeczywiście był super pomysł dla takich starszych dzieci. Niestety, ale na nowym miejscu nie będzie takiej możliwości, więc cieszmy się po raz ostatni. Jak widzicie, dziewczyny są już spakowane, mają tutaj swoje walizeczki. Proszę bardzo, Emily już wstała. Jeszcze tam dopakujemy jakieś drobiażdżki i praktycznie te rzeczy, które chcieliśmy zabrać, to już mamy spakowane. Tak samo nasza Sim Mama ma spakowaną już walizkę. Tutaj proszę bardzo, torebka już jest spakowana, pudełko z bucikami. No i te pudła też. Będziemy sprzedawać wszystko inne, dlatego że dom, do którego się przeprowadzamy, to jest dużo mniejszy dom i praktycznie nie jest nam potrzebna aż taka ilość rzeczy. Jak coś będziemy potrzebować, to kupimy sobie nowe, a to wszystko tutaj sprzedamy. Chciałam jednak połączyć się z Wami jeszcze, kochani, W tym domku, żebyście sobie mogli tak po raz ostatni rzucić okiem, jak ten domek wygląda. No i powiem Wam, że on doskonale spełnił swoją funkcję. Ja może nawet go udostępnię w galerii, ale nie wiem ile, bo tak, mam na pewno wszystkie dodatki i wszystkie pakiety i wszystkie, jak to się nazywa, te malutkie pakieciki, akcesoria, no to kolekcje też je mam, więc jeżeli ktoś czegoś nie będzie miał, to po prostu mu się to nie wyświetli. Natomiast no, tak wygląda ten domeczek. Jeżeli ktoś prowadzi taki challenge sam dla siebie, no to uważam, że jest to świetne rozwiązanie. No bo po pierwsze, tutaj można te łóżeczka stąd usunąć i wstawić po prostu kołyski, bo tak było do tej pory po tej stronie. Natomiast tutaj dla takich toddlersów mamy pokoik po tej stronie. No i no nic więcej nam nie potrzeba, bo pamiętajmy, że na górze mamy też pięterko. Tutaj mamy znowu dwie sypialnie, takie podwójne i jedną pojedynczą dla jakiejś tam dziewczynki już troszeczkę starszej, żeby się nie krępowała być z rodzeństwem, albo po prostu takiej bardziej introwertycznej, z łazienką, więc no tutaj jeżeli chodzi o ten dom, to jest cudownie. No i mamy w końcu ten domeczek dla naszych nastolatek, które stoją jak słupy soli. Dziewczyny, weźcie się za coś. Jest 7:00. Nie, no wy zaraz pójdziecie do szkoły, więc możecie sobie już przyjść tutaj. Nie ty, kochana. Ty sobie możesz tu podejść, ty też będziecie miał bliżej do wyjścia, jak już nastąpi ten moment, kiedy pójdziemy do szkoły. Jeżeli chodzi o Emmę, no to ona w sumie jeszcze trochę tego czasu w życiu swoim ma, więc jak tylko dziewczynki wkroczą w tą dorosłość, to jakoś tam urządzimy w tym naszym domku naszą Emmę. Nie będziemy jej, kochani, wyrzucać z domu, raczej się nią zaopiekujemy na stare lata. No. Jeżeli chodzi, kochani, o nasze dziewczynki, o nasze dzieci, to Zosia dołączyła do Balbiny chyba, San Myshuno, chyba do Balbinki, ale tak, bo Balbinka mieszkała z inną naszą córeczką, która zeszła już niestety z tego świata. Także no. Z kolei nasze bliźniaki Gucio i Maria poszli mieszkać ze swoim tatą do Oazy Zdrój. No i powiem Wam, że No, mają tam bardzo ładnie, mają zacnie, bym powiedziała. Zjadłaś? Tak, zjadłaś, kochanie. To weź jeszcze to sprzątnij, przebierz się, skarbie, zmień sobie strój. Tutaj nowy strój jej ustanowiłam, bo tak sobie pomyślałam, żeby nawiązać trochę do pewnej simki, która mieszkała właśnie tam, gdzie dzisiaj się przeprowadzamy. Więc zapraszam Was, kochani, do dalszej części naszego spotkania już na nowym miejscu, więc tak. Taka sytuacja dzisiaj. Tadam! <laughs> Jesteśmy, kochani, witam Was serdecznie w nowym domku w Oazie Zdrój. I tak już wiem, że niektórzy się domyślili i dziękuję Wam za wskazówki, czyli że jednak ktoś trafił na mój blog. Bardzo mnie to cieszy. No i tak, jesteśmy, kochani, przed pierwszym domem, w zasadzie na pierwszej parceli, na której toczyła się moja rozgrywka blogowa 100 Baby Challenge. Zapraszam Was do odwiedzenia mojego bloga. No i tak właśnie ewaluował ten dom po kolei, po kolei, po kolei, że właśnie w takim oto stanie zastaliśmy go już chyba na samym końcu, albo przynajmniej przy samym końcu, bo tak szczerze mówiąc to ja nie pamiętam aż tak dobrze, kiedy to było, ojaj. No i tak, tak jak mówiłam, ten dom jest dużo mniejszy, jednak wydaje mi się, że rzeczywiście to była taka wersja gdzieś nie na samiusieńkim końcu, ale prawie, bo tutaj chyba był basen, z tego co kojarzę, ale wiecie, nie upieram się, nie? Wiem na pewno, że będą tutaj pamiątki z przeszłości, na co się niesamowicie cieszę, ale wiem też również, że niektóre pokoje musiałam niestety nieco pozmieniać, dlatego że ja wtedy używałam strasznie dużej ilości modów i nie jestem w stanie już tych modów odtworzyć. Mam taki jeden folder, ale tam są wszystkie mody, więc jak nic, gra by mi się rozkraczyła, więc no nie. Piętro, kochani, zachowałam na pewno oryginalnie tą łazienkę i trochę ten pokój tutaj, może tak nie do końca oryginalnie, ale prawie. To był zawsze pokój czerwony, a ten pokój był zielony. I pamiętam, że kiedyś jakieś zwierzaczki były, czy coś takiego. Kurczę, kiedy to było? Czy my tu mamy jakieś zdjęcia? Tak.
Spójrzcie, kochani, tu jest kiepska jakość zdjęcia, ale na tym zdjęciu, kochani, jest nasza pierwsza sim mama. To od niej wszystko się zaczęło, ona miała na imię Nina i właśnie ona była tą pierwszą sim mamą blogową w tryliard <laughs> lat temu, chyba z 6. Naprawdę. No, także troszkę pozostawiałam, ale troszkę też pozmieniałam, więc nie martwcie się, kochani, jeżeli ten dom okaże się dla nas za mały, to gdzieś tam w kolejnej dzielnicy mamy, kochani, już dom przygotowany, taki wypasiony, duży. Na razie jednak chciałabym grać tutaj, no bo przecież to będzie początek podróży naszej Emily, prawda? <laughs> Więc spokojnie. Jeżeli chodzi, kochani, o tutaj o to serce naszego domu, tutaj właśnie mam ten mod na rodzinkę, więc dlatego już mamy ten nową naszą rodzinę w nowym składzie, w jakim się przeprowadzamy. Bardzo mi się to podoba, bo mamy Emmę, mamy naszą Emily, mamy naszą Ninę i wiecie, że to ta Nina miała być, no ale się urodziły bliźniaczki, więc no nic nie szkodzi, tak los chciał po prostu. I to wszystko, ta kuchnia dokładnie była taka sama, dokładnie taka sama była jadalnia. Troszeczkę więcej tu było, słuchajcie, takich... O, to marchewka? O, tak. <laughs> Troszeczkę więcej chyba było tutaj różnych ozdób. My się tym oczywiście, kochani, wszystkim zajmiemy, nie martwcie się, to nie będzie taki łysy dom. Ale no tak, chciałam na początek, wiecie, nie wiecie, ja, nie? Ja i te moje, kurcze, wspominajki. No, tutaj był pokoik dla babyków i tutaj była właśnie sypialnia naszej sim mamy. I pamiętam, jak tą sypialnię dla Alicji bodajże przerabiałam, że była taka wypasiona w mody. I powiem Wam, że bardzo chętnie, ojejku, tu są, bardzo chętnie bym do tego wróciła, tu są te zdjęcia. Tak, tu jest Nina ze swoim wybrankiem serca, bo ja dla Niny miałam właśnie taki pomysł, żeby ona jednak wyszła za mąż, będąc już taką osobą bardzo dojrzałą. I jak wiecie, w stosunku do naszej Emmy też bardzo chciałam, ale kurczątko jakoś nam to nie wyszło. Tu jest Alicja z babcią i Alicja była naszą... Z babcią czy z mamą? No chyba z mamą. O rany, ja już nie pamiętam, jak to tam było, ale tak, no oni byli właśnie... Tak, bo ona była jej następczynią, więc najprawdopodobniej to jednak była jej córka. I potem przeprowadziliśmy się do Wierzbowej Zatoczki, do takiej wypasionej chaty.
Ale pamiętajcie, że zaczynaliśmy tutaj od zera, więc to, co teraz tu widzicie, a to, co na samym początku było, to są dwie różne rzeczy. Tak samo jak piwnica, bo piwnica, kochani, muszę Wam powiedzieć, że była bardzo zmieniona i tutaj znajdowały się zupełnie inne pomieszczenia. Miałam nawet challenge z Harrym Potterem, tak. Także tutaj był pokój, najpierw był, nie wiem, chyba Gryffindor, a potem był Slytherin, ale nie jestem pewna, czy nie odwrotnie, ale chyba tak. Więc zmieniały się tutaj kolory oczywiście tego pokoju. I nasza pierwsza Sim Mama. No właśnie, ja teraz nie pamiętam, jak to było, ale wiem, że był taki moment w tej mojej rozgrywce, kiedy już jedna z naszych, chyba właśnie Nina, zeszła z tego świata. I wyobraźcie sobie, ona miała pokój tutaj. Ona miała tutaj swój pokój, sypialnię, taki pokój do malowania i w związku z tym, że sprowadziliśmy do siebie ducha, to nawet ustanowiłam nowe zasady tej rozgrywki, tak żeby ta nasza Nina mogła z nami być, no bo pierwotnie nie było takiej opcji. Tak samo jak nie było oczywiście tutaj tego pomieszczenia. Tak, pamiętam, że jeszcze było tu jedno takie pomieszczenie morskie, takie bardzo go lubiłam, ale oczywiście w tryliard modów. Znowu powtarza się sytuacja. No i tutaj nasze, o ja, o jakie wspominajki, tak, i tutaj rakieta Stasia i właśnie tutaj była ta rakieta budowana. A może wykorzystamy to i któraś z naszych simek kolejnych czy simów będzie budować tę rakietę. To było w sumie bardzo fajne i zabawne. Póki co, kochani, czekamy na nasze dziewczyny. Czy nam się wyposażenie lodówki przeniosło? Ale zresztą, tak, przeniosło się, ale no nic, że się przeniosło. Bo chyba, że ten tort weźmiemy. Widać od razu, że Emilii się udało w szkole, bo sobie już selfie robi, cała zadowolona z siebie. A tymczasem przed naszymi drzwiami stoi tata, którego kamera nie chce oczywiście objąć, bo po co? Jest nasz Emil Wójcik. Nasza Nina się już przebrała. Czasami mam wrażenie, że ona jednak powinna być ostatnią naszą następną sim mamą, bo ona jest taka jakaś bardziej ogarnięta, ale to nic, może to i lepiej, <laughs> że tą kolejną sim mamą jest Emily. Okej. Obejmij tatusia, podziękuj mu za to, że przyszedł, a ty miałaś sobie zmienić strój. Tak, dziękuję bardzo.
O, proszę bardzo, Gusio przyszedł. Chodź, kochany. <laughs> Chodź, chodź, chodź. Podziękuj za przybycie. To jest niby ten, słuchajcie, nasz komitet powitalny. Kto tu jeszcze przyszedł? O, zobaczcie, nasza córeczka w komitecie. Chodź, Emma, dobra, olej już te jedzenie. Ale super, podziękuj. Proszę bardzo, zaproś sąsiadów. Tak, bo oni są naszymi sąsiadami i słuchajcie, oni mieszkają tutaj w tym domu, takim ładnym. Dzisiaj też będziemy wyprowadzać naszą Ninę, ale nie do tego domu, który jest tutaj, dlatego że tutaj to jest spa. I pomyślałam sobie, co prawda to spa jeszcze jest sprzed tej aktualizacji fajnej, która wyszła ostatnio, więc ja sobie poprzerabiam go, zanim tu się wybierzemy i będziemy malować pazurki i robić takie różne inne rzeczy, ale pomyślałam sobie, że fajnie by było tak blisko siebie mieć, nie? Taki przybytek, to jest coś super.
Yeah, be or.
Rena da.
No, powiem Wam, że tak trochę dziwnie się czuję na nowym miejscu.
Buddha. Guno. SNR Pueblo.
O, Gucio ze swoim tatą się przytulił.
Wafka Fibose. Chul.
Bo wiecie, muszę się przyzwyczaić do prowadzenia kamery w nowych pomieszczeniach, zawsze to jest coś nowego.
Shaba Kisabe. Moi bin Fefru.
Mam nadzieję, że wszystko się nam tutaj dobrze poukłada, ale jest no tak inaczej troszeczkę.
Aquinario Benaniwa.
I tak, jest godzina, kochani, 18:07 i dzieci, do których chciałam pójść z wizytą, przyszły do nas. Więc ja myślę, że zostawimy sobie nasze dzieciaki tutaj i pokażę Wam może tak na szybciutko. O, jak ty drobisz, kochana! Muszę się zająć naszą sim mamą, bo siku jej się chce. Tak myślę, że po prostu z naszą Emmą przejdziemy się, kochani, do San Myshuno, bo tam mieszka nasza córeczka Zosia, a do naszych dzieci przejdziemy się w kolejnym odcinku. Jak będziecie chcieli, to mogę Wam też pokazać dom, który ewentualnie może zastąpić ten, ale mam nadzieję, że na początku troszeczkę wybaczycie mi to, że gramy w takim domku, bo ja myślę, że tak, jak go już tak ładnie przystroimy i wszystko poukładamy jak należy, to już może ten domek będzie się prezentował nieco lepiej, <laughs> bo teraz no tak jest jak jest. I to jest ten moment, kiedy Emma puka do drzwi, w których sama tutaj kiedyś mieszkała i zaczynała ten swój challenge <laughs> jako pierwsza sim mama. Nie wiem, czy pamiętacie, ale tak właśnie było. To tu się wszystko zaczęło. Ale dzisiaj wspominajek mamy. Ojej! <laughs> No i tak to wszystko, kochani, wygląda. Tylko gdzie jest nasza córeczka? Tu jest Balbinka, okej. Więc może, nie wiem, przytulmy ją, bo to w końcu nasza córunia. Obejmij czule, ale nie widzę Zosi. Balbinka tutaj ma swoją kapsułę, to jest pani doktor. W sumie to ja nie wiem, jak ona teraz, jaki ona ma tytuł. Tutaj nie widzę, żeby coś było. Tu jest tylko młoda dorosła, a na drzewie też nam się pewnie nie wyświetli, no nie? Kim jest Balbina? Tak jest, jest lekarzem pierwszego kontaktu. O, proszę bardzo. Także tak, Balbinka tutaj, słuchajcie, z kim ona mi mieszkała? Ale no, została sama i pomyślałam sobie, że będzie jej wesoło, jak dołączy do niej Zosieńka, ale z drugiej strony chciałabym jeszcze odwiedzić tu dziewczynę, no bo wiecie, Zosia to jest sportsmenka. I ja bym jednak chciała jej tutaj może zamiast tego kącika z... O, jest Zosia! Jest Zosia, chodź! Chodź, kochanie, chodź, przytul Zosieńkę też, tak. Dziewczynki się tutaj czule objęły. Balbina bardzo się ucieszyła, słuchajcie, z tego, że ma sublokatorkę, bo pierwsza rzecz, że się cieszy, że jej młodsza siostrzyczka jest i będą na pewno razem się dobrze dogadywać, ale po drugie będą też wspólnie łożyć na czynsz, nie? No to też jest bardzo istotne. Balbina nie wyszła za mąż, chociaż szczerze mówiąc, Balbina miała taki incydent, bardzo chciałam, żeby pociągnąć tą historię, ale gra takiego psikusa mi zrobiła, że słuchajcie, ja z Balbiną zaczęłam grać i z tym Simem i nagle Sim zniknął. No, taka historia smutna, więc ja już potem zostawiłam. Pomyślałam sobie, okej, los tak chciał. No i już tam nie kontynuowałam tego. Mogłybyście sobie, kochana, usiąść tutaj, bo zawsze macie ten problem i na korytarzu stoicie. O, Zosia dorwała się już do komputera siostry. Nie, żeby miała swój tutaj lepszy, no nie? No ale to nic. No dobra, okej, tak lubi, tak ma. I ten dom, nie wiem, czy pamiętacie z pierwszych odcinków, to mieszkanie, ten apartament w zasadzie, no to wyglądał zupełnie inaczej. <laughs> I wszystko tutaj Było takie, no, dużo skromniejsze, wiadomo, nie było jeszcze wtedy tylu dodatków. Na przykład nie było na pewno tych tapet, nie było jeszcze wtedy takich ładnych zasłon, czy marmurowych ścian właśnie i podłóg, ale super dziewczyny, zabrałyście się za komputer zamiast zabrać się za mamę. No świetne jesteście, naprawdę. Ale kontynuując, kochani, nieważne, bo ja tak czy siak utrzymałam ciągle ten żółty kolor tutaj. Bo nie wiem, czy pamiętacie, ale żółty kolor tutaj rządził. Potem trochę odeszłam od tego, potem znowu wróciłam. No wiecie, kobieta zmienną jest. Tak, mina M, kiedy jej córki zajmują się komputerami, podczas gdy ona je odwiedziła, no bezcenna.
Uh-huh. Art.
Okej, moja droga, czy mogłabyś może
Sawavine.
poprowadzić... A nie, on znikł. On znikł, a ja chciałam, żeby... No bo wiecie, ja tu mam parę nieskończonych historii. Nie, ale on jest tylko przyjacielem. Więc spoko. To który nie jest? Charlie! Ej, no słuchajcie, to może jednak... Chociaż z drugiej strony. Emil też nie jest naszym jest tylko przyjacielem. Uuu, to tu parę historii, słuchajcie, romantiko jest zaczętych. Okej, dobrze. Skarbie mój kochany. Czy ty jesteś głodna? Czy ty jesteś głodna? No nie jestem głodna. Nie. W ogóle to ona wszystko ma full. Weź to może, kochanie, sprzątnij. To odłóż może póki co do lodóweczki. Fajnie by było, jakbyś z dziewczynami sobie usiadła i spędziła ten wieczór ich. A dziewczyna, a może byśmy tak... A słuchajcie, chodźcie w trójkę sobie pójdziemy jeszcze chwilę potańczyć, co? No to są wasze urodziny! Wkraczacie w dorosłość. Idziemy się bawić, co tam? Kurczę, jest sobota. W zasadzie noc z piątku na sobotę. Idziemy, idziemy zaszaleć. No, dziś babski wieczór, słuchajcie. Doskonała okazja, by urządzić sobie wieczorne spotkanie z przyjaciółmi, nie ryzykując, że się zbankrutuje. No to bardzo fajnie. Dziewczyny sobie tam potańcują. Co prawda nasza Emily jakieś nowe znajomości nawiązuje z Shingo me co? Nieważne, ale możesz spokojnie zabawne powitanie z nim urządzić, bo to jedyny męcizna, już nie jedyny w naszym towarzystwie, a męcizn nam będzie oczywiście tutaj potrzeba, więc spoko.
Dziewczyny sobie podąsają, popląsają, ale drineczki również mamy w zapasie oczywiście jak najbardziej. Pan z pasemkami różowymi nas olał i poszedł, był trudno. My i tak będziemy tańczyć, <laughs> bawimy się do rana. Dziewczyny, wywiwaj! Ej, Emily! Co ty tam znowu? Z kim ty tam? Co ty tam, z kim ty? A, przyszedł tata naszych bliźniaczek, Marysi. Ale my się tym panem nie będziemy zajmować, natomiast na pewno będziemy się zajmować barem. Oczywiście tradycja, część simeczek siedzi przy barze, nasza Nina musiała koniecznie usiąść ze swoim winkiem przy stoliczku. No dobra, okej, skoro tak chcesz, no to cóż ci mogę, dziewczyno, powiedzieć. A tu dziewczyny oczywiście nie mogą usiąść przy jednym stoliku, tylko tak jak już Wam wspomniałam, którejś z Was, kochane, w komentarzach, że ile będzie stolików, tyle simów będzie siedziało przy różnych stolikach, bo każdy stolik jest mój, no nie? Oj, tak, właśnie o to chodzi, no nie? Dziewczyny, wypijcie już ten...
Dumb say Bruhana.
No nie, nie sprzątnij, nie, nie sprzątnij, wypij. Wypij, kochana, nie gadaj, tylko wypij. I pójdziemy jeszcze się bawić. Noc jeszcze młoda, tańczmy razem. Co prawda nie labada, ale tańczmy, tańczmy, bawmy się do rana.
Miminu Frifa.
Dziewczynki sobie pląsają. Nie wiem, czy nasza sim mama... A tak, też tam pląsa. <laughs> O, jakie to urocze. A kto ty jesteś? Mirosław Kurek. Eno, fajny jesteś. Chodź tutaj poznać Mirosława Kurka, bo przed tobą wielka akcja, słuchaj, zapoznawania kolejnych simów. Nie chcę cię straszyć, ale tak właśnie będzie. Poznaj Mirosława Kurka. Poznałaś go już? One są strasznie śpiące, będę musiała zaraz wracać. Fajny jest.
Dabishi Slekum. And Sia.
Jejku, ja mam nadzieję, że nie jest z nami w żadnej koligacji rodzinnej, <laughs> bo by było słabo. Pochwal go szczerze.
Oh, Sababa. Hibby Chib. Yixoflis. Dugma.
Okej, dobra. Słuchajcie, jest niemal 6 rano, więc chyba ten czas już by był, żeby pójść spać. <laughs> One wszystkie są padnięte. Wykończyłam je, słuchajcie, dzisiejszym odcinkiem. Sama też już się emocjonalnie strasznie wykończyłam te moje wspominania, słuchajcie. Więc będziemy chyba wracać do domu, no nie?
Łeb, łeb. <laughs> Wracamy. <laughs> Dziewczyny styrane życiem wracają, słuchajcie. No ale no tak, no już trzeba wracać, kochane, bo to już jest ten czas. <laughs> Zobaczcie, jak one idą. Emma, ty też. <laughs> Maja, ale żeś nas dzisiaj wykończyła, kobieto. No dobra, ale przynajmniej trochę z tych urodzin miałyście, a nie tylko takie pitu-pitu i jedzenie torcika, nie? Trzeba było trochę popląsać, winka się napić. Oj, biedne wy. Okropna jestem. Jeszcze na samo pożegnanie chciałam Wam, kochani, pokazać, gdzie ulokowałam naszych simów. Także tak, nasza kolejna sim mama, <clears throat> przepraszam, nasza Emily, zajmuje tą sypialnię taką główną, nazwijmy to. Tutaj będą oczywiście kołyski stały do kolejnych naszych dzieciaczków. Nasza mama dotychczasowa Emma zajmuje złotą sypialnię, taką najbardziej wypasioną i chyba najładniejszą z nich wszystkich, bo tak, bo jej się należy, bo jest naszą seniorką i jak najbardziej sobie na to zasłużyła. Zieloną sypialnię tylko na tę jedną, jedyną noc zajmuje Nina, bo to ona dzisiaj będzie się wyprowadzać z naszego domku. Już, kochani, kończyć dzisiejszy odcinek. No, z dużym pokładem emocji i muszę Wam się przyznać, że naprawdę jakoś tak się wzruszyłam totalnie, ale tak, chciałam, żeby tak było. Wiem, że niektórzy autorzy książek też tak manipulują uczuciami, Colleen Hoover na przykład, ale ja to niezamierzenie, po prostu chciałam bardzo otworzyć sobie pewne ślady z przeszłości, a poza tym nie widzieliśmy się tak długo, więc mam nadzieję, że mi, kochani, wybaczycie ten pokład emocji w dzisiejszym spotkaniu, a w kolejnym spotkaniu będziemy odwiedzać nasze bliźniaki i może, jeżeli się tylko uda, to zajmiemy się jeszcze naszym Shrekiem. Więc kochani, sul sul, odrobina pieprzu i pa, pa. I dziękuję Wam, kochani, za to, że jesteście aniołki, moje skarby kochane. Pa!